Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat herbaty. Herbatę pije każdy z nas, a przynajmniej większość z nas, dlatego warto sobie na ten temat porozmawiać. Na temat herbat powstało wiele różnych mitów, które warto tutaj w tym programie rozwiać. Mam nadzieję, że wyjaśnię wszystkie wątpliwości i ciekawostki związane z wpływem herbaty na zdrowie człowieka. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że herbata to jest zarówno nazwa krzewu herbacianego, z którego, z którego powstaje herbata, czyli napój. A więc herbata ma dwa znaczenia, czyli używanie pojęcia herbata na określenie na przykład naparu z mięty, z lipy yy, czy z owoców suszonych, prawda, czy nawet mówienie herbata rooibos czy herbata yerba mate nie jest właściwe, dlatego że napary z tych roślin nie po, to nie jest napar z herbaty. Ale na cele niniejszego filmu będę używał takiego skrótu myślowego i nazywał herbatą również yerba mate, jak i rooibos. Przede wszystkim na wstępie chciałbym też powiedzieć, że herbaty, wszystkie w zasadzie herbaty, posiadają pewne wspólne właściwości prozdrowotne, a mianowicie zawierają polifenole, epigalokatechiny, katechiny, zawierają witaminy, między innymi witaminy z grupy B, zawierają też wiele różnych mikro i makroelementów, zawierają także toksyny, zawierają węglowodory alifatyczne, aromatyczne, w zależności od rodzaju herbat i pewnych innych czynników, jak długo te herbaty były między innymi rosły, czy używano do tego świeżych liści, czy już starszych liści, zawierają także glin, zawierają także fluor. I tutaj chciałbym rozwiać pierwszą wątpliwość, a mianowicie herbata nie spowoduje u Was choroby Alzheimera i nie musicie się tego na pewno obawiać. Wiele takich mitów powstało, że dodawanie cytryny do herbaty powoduje powstawanie rozpuszczalnego cytrynianu glinu, który działa szkodliwie na nasz organizm i może być przyczyną choroby Alzheimera. To jest oczywiście nieprawda, dlatego że po pierwsze, nawet jeżeli my używamy dużo cytryny i zalewamy tą, tę herbatę, zalewamy też fusy, tak że wytrąca się rzeczywiście, wytrącają się rzeczywiście rozpuszczalne związki glinu, to ich wchłanialność wynosi zero przecinek pięć procent. Dlatego, że musicie wiedzieć, że sam fakt, że ten związek jest rozpuszczalny czy zdysocjowany, to nie ma wpływu na jego wchłanialność. Nie zawsze przynajmniej ma ten wpływ, a przynajmniej nie ma takiego wpływu, gdy chodzi o jony. A glin występujący na plus trzecim stopniu utlenienia jest praktycznie niewchłanialny do organizmu. Nie istnieją naturalne przenośniki w jelitach, tak jak dla sodu, potasu czy żelaza, które umożliwiałyby wchłanianie tego glinu, a więc glin musi podmieniać inne jony, żeby zostać wchłoniętym. A będąc na plus trzecim stopniu utlenienia, praktycznie to wchłanianie jest bardzo, bardzo utrudnione i jest na poziomie pół procent. I są badania doświadczalne, które wykazały, że podawanie właśnie znakowanych radioizotopem związków glinu rozpuszczalnych praktycznie nie powodowało do ich wchłaniania się z jelita cienkiego, a te związki gromadziły się na, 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 gromadziły się na rąbku szczoteczkowym i nie ulegały wchłonięciu do krwiobiegu. Poza tym musicie wiedzieć, że powstanie tak, tak naprawdę tych związków rozpuszczalnych glinu, nie tylko w postaci cytrynianów, ale również na przykład winianów czy szczawianów, to jest w herbacie bardzo mało. Najczęściej występuje tam glin nierozpuszczalny, a jest to związane z tym, że każda herbata zawiera nadmiar fluorków w stosunku do glinu. I glin w połączeniu z fluorem tworzy fluorek glinu, który jest związkiem nierozpuszczalnym ani w gorącej herbacie, ani w naszym soku żołądkowego. Z lekcji chemii wiecie, że fluorek glinu <clears throat> będzie rozpuszczalny tylko w stężonych kwasach tlenowych, azotowym pięć, siarkowym sześć, natomiast w kwasie solnym nie będzie rozpuszczalny, a tym bardziej nie będzie rozpuszczalny w takich kwasach słabych, kwasach organicznych jak kwas cytrynowy, który po, czy, in, czy kwas jabłkowy, czy kwas szczawiowy, które pochodzą z cytryny. <clears throat> I w końcu to, co najważniejsze, to nie glin jest odpowiedzialny za chorobę Alzheimera. Ta teoria powstała w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych naszego no, dwudziestego wieku i jak się okazało, jest to nieprawda, dlatego że choroba, choroba Alzheimera jest spowodowana powstawaniem nieprawidłowego białka, beta-amyloidu, i ten beta-amyloid wtórnie ma zdolność do pochłaniania jonów glinu. Jak wykazano na badaniach sekcyjnych, przemywanie tego beta-amyloidu wolnego od glinu, przemywanie rozpuszczalnymi związkami glinu prowadziło do gromadzenia się glinu właśnie w tych blaszkach, tych beta, w tym beta-amyloidzie. Czyli po prostu te zmiany w mózgu neurodegeneracyjne, które powstają, one wtórnie pochłaniają ten glin i są, no, działają na zasadzie takiego przylepca, plastra, który ma zdolność pochłaniania tych jonów glinu. I u wielu osób w tych blaszkach miażdżycowych, w tych blaszkach, przepraszam, nie miażdżycowych, ale właśnie beta-amyloidu spostrzeganych w chorobach, w chorobie Alzheimera nie występuje in vivo w ogóle glin. I to stwierdzono nie tylko badaniami immunohistochemicznymi, ale również dokładnymi metodami referencyjnymi, jak między innymi spektrometria masowa. Natomiast tego, czego możecie się ewentualnie obawiać, to to, że w wielu herbatach występują zanieczyszczenia środowiskowe, węglowodory aromatyczne, alifatyczne. Różnice są olbrzymie, pomiędzy niektórymi herbatami wynoszą nawet, nawet kilkunastokrotne. Dotyczy to zwłaszcza yerba mate, ale o tym powiem za chwilę. I to, co jeszcze może stanowić zagrożenie, to duża ilość fluoru w herbacie. Okazuje się, że tego fluoru obecnie może być nawet dziewięć do dziesięciu miligramów na litr. Dawniej uważano, że jeden do dwa miligramy. Dlaczego? Skąd te różnice? Przede wszystkim stąd, że do oznaczania fluorków w herbacie używano elektrod jonoselektywnych, które, prawda, analizują wolny fluor w postaci jonów, natomiast nie uwzględniały tego fluoru nierozpuszczalnego, który jednak mógł zostać rozpuszczony w naszym soku żołądkowym. Dlatego całkowita zawartość fluoru może być kilkukrotnie większa niż to wcześniej uważano i spożywanie bardzo dużej ilości herbaty może prowadzić do fluorozy. Fluor gromadzi się w naszym organizmie, może to mieć niekorzystny wpływ na stan naszych zębów, stan naszego kośćca, Dlatego wiele razy być może słyszycie, że jedna, dwie szklanki herbaty działają korzystnie na nasz organizm, dlatego że trochę fluoru i tych minerałów jest nam potrzebnych, działa korzystnie na stan kości i zębów. Natomiast duża zawartość tego fluo-, tego fluoru, biorąc pod uwagę to, że obecnie fluor jest w pastach do zębów, jest, jest także podawany niekiedy dzieciom doustnie, może prowadzić do zatrucia. I jeszcze jedna taka sprawa. Herbata nie wysusza naszej skóry, nie musicie się obawiać, że herbata odwadnia organizm, nawet bardzo mocna czarna herbata nie szkodzi, to znaczy nie odwadnia naszych komórek, dlatego że no, to, co my później czujemy, taką suchość w ustach, czy że chce nam się napić wody, to jest spowodowane przez garbniki, przez kwas galusowy i pochodne, które gromadzą się na powierzchni błon śluzowych i działają ściągająco, przeciwzapalnie i bakteriostatycznie. W herbacie występuje kofeina, która nazywana jest tutaj teiną, jest to ten sam związek chemiczny. Być może czytaliście, że działa wolniej, ale bardziej długotrwale. Jest to związane z tym, że kofeina w herbacie występuje w połączeniu z winianami i z kwasem galusowym, tworzy też związki kompleksowe, dlatego jej działanie jest po prostu spowolnione. Niemniej jednak jest to takie samo działanie jak tej kofeiny w kawie. I musicie też wiedzieć, że kofeina często w herbacie, między innymi w zielonej herbacie, występuje nawet w większych ilościach niż, niż w kawie, ale tak jak powiedziałem, z powodu tych związków kompleksowych, również w połączeniu z garbnikami, jej działanie jest no, mniej odczuwalne. I tutaj o czym należy wspomnieć jeszcze, że w związku z zawartością kofeiny herbata może działać pobudzająco, ale pobudzająco działa zwykle ta herbata, która jest zaparzana trzy, dwie, trzy minuty. I to, a później, jeżeli jest dłużej zaparzana, czyli na przykład pięć, osiem minut, to już działa, nie działa tak pobudzająco, a może działać nawet odprężająco. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że w pierwszych minutach naparzania do roztworu przechodzi głównie właśnie kofeina, a im dłużej zaparzamy, przychodzą garbniki, które wiążą tę kofeinę i tutaj już kofeina nie wywiera takiego działania. Więc jeżeli chcemy się pobudzić za pomocą herbaty, zaparzajmy ją krótko, między innymi dwie trzy minuty. Zwykle większość herbat, za wyjątkiem herbaty czarnej, zalewamy wodą o temperaturze sześćdziesiąt osiemdziesiąt stopni, natomiast herbatę czarną wrzątkiem i zaparzamy dwie trzy minuty. Takie mieszanki mają dużą zawartość kofeiny i działają pobudzająco. Natomiast zaparzane dłużej, jeżeli cierpimy na biegunkę i chcemy, żeby te garbniki nam się uwolniły i działały ściągająco przeciwbiegunkową, herbatę należy zaparzać dłużej, pięć, siedem, osiem minut, żeby te garbniki z tego roztworu się uwolniły. I teraz przejdźmy do poszczególnych rodzajów herbat. Zacznę od herbaty zielonej. Herbata zielona jest spożywana obecnie bardzo często.
To, co powinno nas zaciekawić w tej herbacie, to przede wszystkim L-teanina, niebiałkowy aminokwas, który działa odprężająco, przeciwdepresyjnie, poprawia humor, poprawia nastrój, dlatego że wpływa na przekaźnictwo dopaminergiczne, przekaźnictwo związane z serotoniną, a także z dopaminą. I tutaj taka ciekawostka. Herbatę oczywiście zieloną nie zalewamy wrzątkiem, zalewamy wodą o temperaturze około osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt stopni i zaparzamy dwie trzy minuty. Taki napar ma działanie pobudzające, gdyż zawiera głównie kofeinę. Jeżeli chcemy, żeby miał działanie uspokajające, rozluźniające, powinniśmy ten napar wylać, zalać ponownie wodą o temperaturze osiemdziesiąt stopni Celsjusza i naparzać przez ko-, przez kolejne trzy minuty. Wtedy w takim roztworze znajdzie się głównie L-teanina i w mniejszej ilości zaczną już być uwalniane garbniki. I taki roztwór, już ten drugi napar, będzie miał działanie uspokajające. Możemy też zrobić tak, że herbatę zieloną zalejemy wodą o temperaturze sześćdziesiąt osiemdziesiąt stopni, naparzamy przez siedem osiem minut. Wtedy będzie ujawniało się głównie działanie L-teaniny i garbników, ale po części również kofeiny. I dlatego u części osób herbata może wywierać działanie rozluźniające, powodować biegunkę. Związane jest to z działaniem kofeiny. Zwłaszcza dotyczy to tej herbaty krótko zaparzanej, dwie trzy minutki. Natomiast jeżeli herbata jest długo zaparzana, na przykład osiem minut, to tutaj będzie miała działanie właśnie raczej uspokajające, ale również przeciwbiegunkowe, dlatego że uwalnia już większej ilości garbników, które działają ściągająco i przeciwbiegunkowo. Dalej, herbata czarna, która również jest obecnie dosyć często spożywana, aczkolwiek no, zastępowana jest teraz już coraz częściej herbatą zieloną, ma przede wszystkim bardzo dużą ilość garbników. I to dotyczy zarówno tych roztworów, które są zaparzane krótko, jak i dłużej. I dlatego herbata czarna jest wskazana zwłaszcza dla osób, które mają zatrucia pokarmowe, które cierpią na biegunki, dlatego że zawarte garbniki w herbacie czarnej przede wszystkim działają ściągająco i przeciwzapalnie, ale jednocześnie musicie wiedzieć, że utrudniają wchłanianie soli mineralnych, mikro i makroelementów, a także witamin. Dlatego nie powinniśmy spożywać herbaty czarnej, zresztą innych herbat też. Razem przy każdym posiłku jest to postępowanie niewłaściwe. Nie należy do każdego posiłku, każdego posiłku popijać czarną, mocną herbatą, ani także mocną zieloną herbatą, dlatego że działa to niekorzystnie, utrudnia nam wchłanianie wielu cennych i wartościowych makro- i mikroelementów, a także witamin. Kolejną herbatą jest biała herbata, która jest uzyskiwana z niedojrzałych takich pąków drzewa herbacianego, które jeszcze Nawet nie zdążyły pochłonąć tej dużej ilości fluoru i glinu, a więc zawiera stosunkowo najmniej tych węglowodorów aromatycznych i alifatycznych, najmniej trucizn środowiskowych, najmniej fluoru i glinu, a jednocześnie najwięcej ze wszystkich herbat zawiera polifenoli, czyli tych przeciwutleniaczy. Może ich być nawet o dwadzieścia trzydzieści razy więcej niż w zielonej herbacie. Zostało to udowodnione w specjalnych badaniach, między innymi w tak zwanym teście Amesa, gdzie bada się stopień uszkodzenia D N A, czyli genotoksyczność różnych substancji. Wykorzystuje się tutaj szczep bakteryjny Salmonella typhimurium i bada się częstotliwość zachodzenia rewersji pewnych mutacji w operonie histydyny tej bakterii. Nie będę dokładnie tłumaczył, na czym ten test polega, ale przede wszystkim ta herbata biała, to, te polifenole zawarte w tej białej herbacie zapobiegają uszkodzeniu D N A, a przy tym działają przeciwnowotworowo i w związku z tym herbata biała jest jedną z najbardziej cennych, najbardziej wartościowych, no a jednocześnie też z najbardziej drogich herbat, jednak jak najbardziej jest zalecana do spożywania. I kolejną taką herbatą często spożywaną jest herbata czerwona pu-erh. Nie należy to mylić z herbatą Rooibos, dlatego że Rooibos i herbata czerwona pu-erh to są zupełnie różne herbaty. Przede wszystkim herbata czerwona pu-erh, która również jest uzyskiwana z liści no, częściowo fermentowanych, poddawana jest częściowej fermentacji, działa odchudzająco i spożywana jest zwłaszcza przez osoby, które chcą stracić na wadze. Dzieje się tak dlatego, że składniki biologicznie czynne tej herbaty z jednej strony zapobiegają wchłanianiu tłuszczy z przewodu pokarmowego, czyli po prostu zwiększają też, nie te tłuszcze działają w przewodzie pokarmowym później drażniąco, dlatego u osób spożywających duże ilości czerwonej herbaty mogą występować luźne stolce, a nawet biegunki. Natomiast innym takim działaniem tej herbaty jest aktywowanie H S L, czyli hormonowrażliwej lipazy tkankowej, która rozkłada nasz, naszą tkankę tłuszczową, zwłaszcza w okolicach brzucha, a więc zapobiega powstawaniu tej tak zwanej otyłości typu brzusznego, a więc stanowiącej tej główne, główne zagrożenie dla no, chorób cywilizacyjnych. Ponadto czerwona herbata aktywuje inne rodzaje lipazy, lipazę trzustkową, lipazę wątrobową, lipazę jelitową, co w efekcie przyczynia się do utraty tkanki tłuszczowej. Ale nie działa tutaj, nie zwiększa ona metabolizmu, nie działa, nie podnosi ona termogenezy, dlatego że nie ma bezpośredniego wpływu na wydzielanie i powstawanie tyroksyny, a więc hormonów tarczycy. Tak więc rozkład tej tkanki tłuszczowej odbywa się bez jednoczesnego podno-, podnoszenia tempa metabolizmu.
Następną taką herbatą jest Rooibos. W zasadzie, tak jak wspomniałem wcześniej, nie jest to herbata. Jest to napar uzyskiwany z czerwonego krzewu rosnącego naturalnie w Afryce Południowej. Niemniej jednak jest to napar zaliczany do herbat. Zawiera wszystkie biologicznie czynne składniki, takie jakie występują w herbatach, natomiast nie zawiera kofeiny, dlatego jest polecany dla dzieci, dla kobiet w ciąży i może być spożywany bez większych ograniczeń. I w końcu yerba mate. Yerba mate, która jest spożywana przede wszystkim w Ameryce Południowej. Portugalia, ale tutaj Argentyna i tutaj trzeba zwrócić uwagę na pewną rzecz. Jakkolwiek jest wiele badań potwierdzających, że yerba mate działa przeciwnowotworowo, co zresztą jest związane z zawartością przeciwutleniaczy. Działa także, zapobiega procesowi starzenia, dlatego że hamuje między innymi elastazę rozkładającą macierz pozakomórkową, odpowiadającą za powstawanie między innymi zmarszczek. Wzmacnia również odporność komórkową, nieswoistą, działając bezpośrednio na granulocyty obojętnochłonne i makrofagi. Zapobiega powstawaniu nadciśnienia tętniczego krwi, miażdżycy, działa korzystnie na układ krążenia, to jednak być może czytaliście, że zawiera bardzo dużo szkodliwych węglowodorów alifatycznych i aromatycznych, które mogą być przyczyną raka pęcherza moczowego i raka nerki. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę, że yerba mate produkowana jest dwiema różnymi metodami. Metodą tradycyjną, a więc suszenie nad dymem zawierającym dużą ilość policyklicznych węglowodorów. I ja bym zalecał unikanie tej herbaty w takiej postaci. Natomiast jest spo-, spo-, sprzedawana także jako suszona bez użycia dymu, ale gorącym powietrzem. I taką herbatę należy kupować i spożywać. Oczywiście wiadomo, że te węglowodory aromatyczne działają prokancerogennie, czyli zwiększają ryzyko powstawania nowotworów złośliwych, zwłaszcza, tak jak powiedziałem, pęcherza moczowego i nerki. I właśnie w Ameryce Południowej u ludności spożywającej duże ilości yerba mate obserwuje się wzrost częstości zachorowań na raka pęcherza moczowego i raka nerki. Ale trzeba zwrócić uwagę, że żeby doszło do zachorowania na tego raka pęcherza moczowego, to te yerba mate musi być spożywana w dużych ilościach i przez wiele lat, dziesięć piętnaście lat. Tak więc jeżeli ktoś sobie zaparza jedną, dwie, trzy na tydzień, to nic mu się nie stanie. Niemniej jednak, jeżeli mamy możliwość, wybierajmy tę wersję, która jest suszona suchym powietrzem, a nie właśnie wędzona nad dymem. I w końcu tutaj zbliżamy się do takiego podsumowania, o czym powinniśmy pamiętać.
Przede wszystkim zaparzajmy herbatę raz, a później już drugi raz tych fusów nie zalewajmy wodą, dlatego że za każdym kolejnym zaparzeniem zwiększa się ilość właśnie tych toksycznych węglowodorów aromatycznych i alifatycznych działających rakotwórczo w herbacie. Nie dotyczy to herbaty zielonej, którą możemy drugi raz zalać wodą i wtedy właśnie przechodzi ta l-teanina. Natomiast yerba mate również jest bardzo często wielokrotnie zaparzana, ale trzeba tutaj pamiętać, że przy pierwszym zaparzeniu ilość tych trucizn, które się dostają do roztworu, to jest około dziesięć procent, przy drugim już około trzydzieści do czterdziestu procent. Tak więc yerba mate i każdą inną herbatę zaparzajmy tylko raz, dwie trzy minuty, później wypijmy, wylewajmy to, tych fusów już drugi raz nie wykorzystujmy do ponownego zaparzania herbaty. Druga uwaga, spożywajmy nie więcej niż trzy cztery szklanki herbaty dziennie. Większe ilości dostarczają zbyt duże ilości fluoru, mogą być szkodliwe, ale również ze względu na działa-, na zawartość kofeiny mogą działać niekorzystnie. Jak również musimy pamiętać o tym, że nie spożywać, żeby nie spożywać gorącej herbaty, dlatego że spożywanie gorącej herbaty, jak również zresztą innych gorących potraw, zwiększa ryzyko wystąpienia raka przełyku, raka płaskonabłonkowego przełyku. Jest to inny rodzaj raka niż ten, który powstaje pod wpływem zgagi, refluksu czy przełyku Barretta. Tamten to jest rak gruczolakorak, czyli gruczołowy, tutaj jest rak płaskonabłonkowy. Czyli nie spożywajmy gorącej herbaty. I najwartościowsze herbaty to przede wszystkim herbata biała, i he-, dlatego że zawiera najwięcej przeciwutleniaczy, najmniej toksycznych metali i węglowodorów, a także herbata Rooibos, która zawiera stosunkowo mało kofeiny. I to tyle, co chciałem na ten temat powiedzieć. Macie na pewno jakieś pytania, to piszcie do mnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.